Olu, czy możesz mi powiedzieć, z jakimi grupami pracowałaś i w jakim wieku były dzieci w tych grupach?
Się śmieję, bo pracowałam z różnymi grupami w różnym wieku.
A to super.
Tak, naprawdę. Generalnie raczej klasy 1-3.
Aha.
I to było najwięcej grup, które poprowadziłam, ale też na przykład prowadziłam u mnie w przedszkolu ten program, gdzie była grupa integracyjna mieszana, czyli nie dość, że dzieci niepełnosprawne, to też wiekowo to było od 3 lat, no powiedzmy do tych 7, no bo też jakby te dzieci, które odroczone. I powiem Ci szczerze, jak mi to w ogóle zadałeś to pytanie tak telefonicznie, to zaczęły mi się przypominać różnego rodzaju historie, które strasznie są wzruszające, wiesz? To mnie się wydawało, że on nie da rady, to znaczy, że dzieci nie dadzą rady nim podążać, że to będzie za trudne, że jak na przykład miałam czterolatka, który był upośledzony w stopniu umiarkowanym, to on nic z tego nie wyniesie. I to nieprawda, bo te dzieci nawet, które były niewerbalne i które naprawdę sobą funkcjonowały, to jakoś ten język emocji i być może język transu do nich przemawiał. I ja pamiętam, że wiesz, był taki chłopiec autystyczny, który zrobił tą miseczkę, powrzucał te kamienie, co prawda nie mógł powiedzieć, wiesz, jakby o co mu chodziło, ale chodził i wszystkim pokazywał tą miseczkę, wiesz, i to nie chodziło o to, że on sobie miseczkę zrobił, tylko wiesz, ta treść była dla niego ważna. Nie pamiętam, co on powiedział, ale to też było adekwatne, może to było jedno słowo czy dwa, ale to jakby, że rozumiał, że to chodzi o smutek i że to chodzi o jakby takie trudne przeżycia.
Aha.
Więc jakby ja trochę nie mogłam uwierzyć też z takiego punktu poznawczego, że to działa. I oprócz tych oczywiście, wiesz, jakby poznawczo zaburzonych i rozwojowo, to było też dużo dzieci, które jednak miały też takie duże deficyty emocjonalne, ale widać było, jak no, poszczególne jednostki się zmieniają, jak idzie proces i widać było też, jak grupa się zmienia jako grupa. Powiem Ci szczerze, że uważam, że po prostu ten program jest rewelacyjny.
A z tymi dziećmi troszeczkę starszymi 1-3?
Też ładnie. Znaczy, jak myślę w ogóle o tym programie, to od razu widzę te historie, które mi się pojawiają, wiesz, jakby, które mnie najbardziej poruszały. Na przykład to było, co było dla mnie niesamowite, że takie dzieci, które były kompletnie wyautowane, z różnych powodów. Na przykład pamiętam taką dziewczynkę, która była wyautowana, bo ona miała straszny bełkot mowy. Była kompletnie nierozumiana, też już się wycofała zupełnie emocjonalnie i powiem Ci, że nauczycielka mi powiedziała wtedy, że to są jedyne zajęcia, na których ona mówi. Oczywiście była aktywna, zaczęła się zgłaszać, ojej, przepraszam, jakby zaistniała w tej grupie, wiesz?
Mhm.
Jakby na tych zajęciach naprawdę była aktywna, zgłaszała się. To było wręcz niesamowite.
Mhm. No ja też mam takie doświadczenie, że właśnie to bardzo ładnie reagowały dzieci, które są jakoś wycofane, nieśmiałe.
Tak. Bardzo. Tak, tak, bo rozumiem, że lęk redukował się, prawda?
Mhm. Tak.
Poczucie bezpieczeństwa wzrastało, więc one mogły zafunkcjonować zupełnie inaczej w grupie.
Mhm.
Czasami było tak, że robiłam na przykład 2-3 programy w roku, a czasami było tak, że jeden w roku. Wolałam robić jeden, bo to jakoś takie miałam poczucie większego luzu.
Mhm. Tak jak pamiętasz, to które według ciebie te opowieści były, czy tematy były takie najbardziej nośne?
Znaczy według mnie to zależało trochę od problemu grupy i problemu indywidualnego, który się klarował. Bo jakby ta nośność niekoniecznie dla mnie jest taka, wiesz, jakby tematem, bo według mnie ten pierwszy temat o źrebaku, to wprowadzenie, bardziej pamiętam historię niż jakby nazwy tematów, to uważam, że był fajny, że to było takie dosyć dydaktyczne ta opowieść o źrebaku, bo tam sporo się jednak z takiego myślenia korzysta innego niż transowego, przynajmniej według mnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inna historia niż pozostałe, że dzieci bardziej z głowy, a potem jednak ten trans robi swoje i te doświadczenia są głębsze, to według mnie to jest super wprowadzenie.
Mhm.
A że to wiesz, jakby dzieci się przyzwyczajają, że na tych, no, dla nich lekcjach, tak na tych warsztatach, no to jakby to trochę o czym innym można rozmawiać. Dobrze, że to jest zrobione stopniowo. Ja zawsze miałam taką wdzięczność, że to nie jest tak od razu na głęboką wodę, tylko że te dzieci mogą tak krok za krokiem.
No i też zapoznaje z pewnym schematem pracy, woli bezpiecznie, tak?
Tak.
I ten schemat się jakoś tam powtarza.
Tak. Pamiętam taką grupę, gdzie ta opowieść o lęku, która mi się wydawała taka, no, że nie jest jakaś kluczowa, to pamiętam, że jakby dopiero ta grupa się otwierała przy tej opowieści i to było widać, że to jest zupełnie inny kontakt łapią. Ten smutek jest rewelacyjny, ale też wstyd był fantastyczny jakoś, to też mi się jakoś tak dobrze ten wstyd wspomina. Ale tak mi się wydaje, że to zależało od jakby tematu grupy w takim znaczeniu, tak jak patrzę na te grupy, że na przykład były grupy, w których właśnie dominującym doświadczeniem był lęk, ale były takie, które dominującym doświadczeniem było przekraczanie granic, czy dominującym doświadczeniem było nie wiem co tam jeszcze, właśnie wstyd. Dużo dzieci było takich, które jakby były ciągle zawstydzane i wtedy jakby ten temat bardziej wybrzmiewał. No ja pamiętam też, że to zadziwiające było dla nauczycieli to, jak bardzo czasami te prace pokazywały sytuację taką wewnątrzpsychiczną dziecka albo rodzinną.
Mhm.
To jedno. Pamiętam też jeszcze jedną taką rzecz, która mi przychodzi do głowy, że też te warsztaty jakby wpływały, nie wiem czy na kreatywność, wiem, że pamiętam taką grupę, w której wdzięczność się bardzo tak pojawiła. Ale to było takie, wiesz, autentyczna była to wdzięczność i radość z tego, że są razem, że tutaj coś fajnego się dzieje.
Ale wiesz, radość, takie moje doświadczenie, radość w ogóle ze spotkania, tak? Że te dzieci często jakby czuły, że to jest jakieś spotkanie, mimo że to jest w grupie, to też to jest spotkanie między dorosłym a tym dzieckiem.
Tak. Tak.
Że na przykład bardzo fajnie to działało w klasach, kiedy zajęcia były codziennie.
Aha.
I to już w ogóle to, co mówisz o tym procesie, że po prostu naprawdę widoczny jest ten proces, jak grupa się zmienia, jak trening, wiesz, terapeutyczny dla tych dzieci był.
Te techniki transowe, one są fajne, bo są głębokie, to znaczy pozwalają na głębokie doświadczenie. To działało, dobrze to działało. Teraz nie pamiętam takich konkretów, ale to nawet nie było z jednym dzieckiem, więc to było częściej.
Mhm.